Popołudnie WNET, osiemnasta trzydzieści dwa na zegarach. My cały czas w naszej trasie objazdowej jesteśmy w tej chwili w Gdańsku. Dzień dobry, a mówię dzień dobry, dlatego że jest już z nami pan Jarosław Sachajko, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Rolnictwa, Koło Poselskie Kukiz piętnaście, Demokracja Bezpośrednia. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Panie pośle, pan lubi Gdańsk?
Lubię Gdańsk, bo to jest piękne polskie miasto z, z bardzo ładnymi tradycjami. Przed chwilą widziałem, słuchałem, słuchałem państwa rozmowy, pani rozmowy z Gdańska. Myślę, że powinniśmy bardziej poznawać Polskę niż jeździć za granicę.
Tak, to prawda, tutaj ruch turystyczny wzmożony. Ja już nie pamiętam takiego, takiego sezonu, chyba można go porównać do tego zeszło, zeszłorocznego, mimo pandemii, mimo tego wszystkiego faktycznie ludzi nad morzem, turystów jest bardzo dużo, ale odchodzimy od tematów wakacyjnych, bo wakacje już powoli zbliżają się do końca. Z tego, co mi wiadomo, wczoraj odbyło się, odbyło się posiedzenie Komisji Rolnictwa.
Nie, nie, nie. Komisja Rolnictwa w tej chwili jeszcze nie, nie, nie było.
Nie, nie wczoraj.
W tej chwili jest przerwa wakacyjna, przygotowujemy się do nowego sezonu.
W każdym razie wczoraj Główny Inspektorat Weterynarii poinformował o kolejnych pięćdziesięciu pięciu ogniskach afrykańskiego pomoru świń. To chyba nie jest najlepsza informacja dla rolników i hodowców trzody chlewnej.
No niestety z tą chorobą, z tą pandemią, bo myślę, że tak to należy nazwać i mam nadzieję, że tak będzie to traktowane przez wielu Polaków. Zmagamy się od dwa tysiące czternastego roku i te apele rolników i rozważnych ludzi o to, żeby znacząco zredukować populację dzików, bo to właśnie dziki rozprzestrzeniają tę chorobę, no trafiają na ścianę. Mamy w Polsce kilka niekoniecznie polskich organizacji, które w Polsce blokują właśnie redukcję tych dzików. Jednocześnie w państwach Europy Zachodniej zachęcają do, do tego działania. W Danii nie ma w tej chwili żadnego.
Skąd taka rozbieżność?
No, no to jest problem, myślę, że wielopoziomowy, ale mamy też wielu nierozważnych, tak delikatnie chcę powiedzieć, polityków, którzy chyba działają na tej zasadzie im gorzej, tym lepiej, bo, bo, bo inaczej nie potrafię tego wytłumaczyć. I ponieważ mamy takich nie, nieodpowiedzialnych polityków, te organizacje sobie po Polsce hasają i mieszają w głowach Polakom. Wielu, wielu Polaków nie rozumie no, tej potrzeby redukcji populacji dzików. Mam nadzieję, że ta pandemia w jakiś sposób otworzyła im oczy, bo dopóki będą dziki biegały wokół gospodarstw rolników, tak się będzie rozprzestrzeniał A S F.
Wrócę do tego, że Niemcy znacząco zmniejszyły swoją populację, budują płot na granicy z Polską, robią taki pas zupełnie bez dzików. Francuzi dokładnie tak samo postępują, a w Polsce cały czas mamy i te organizacje zagraniczne, i tych polityków, którzy mówią, że do dzików nie wolno strzelać. A jednocześnie w tym samym czasie wybija się całe stada świń, zdrowych świń. Na początku roku, to chyba do czerwca były takie dane, trzy tysiące dzików było chorych, a jednocześnie zabito ponad dwadzieścia pięć tysięcy zdrowych świń z, z uwagi na to, że rozprzestrzenia się A S F. No, jestem trochę podłamany, zresztą widzimy to na ulicach, no po prostu rolnicy bankrutując i obawiając się bankructwa wychodzą na ulicę i masowo zaczynają protestować. Mam nadzieję, że będzie jakieś otrzeźwienie wśród polskich polityków i, i, i zmierzymy się z tym problemem, tak jak to robią państwa na Zachodzie.
Właśnie wspomniał pan o tym, że pojawiają się głosy sprzeciwu. Wczoraj pan Kołodziejczak z Agrounii zapowiedział, że te demonstracje, które się odbędą i strajki w najbliższym czasie będą tylko, będą tylko zapowiedzią tego, co wydarzy się jesienią. Te nastroje wydają się pogarszać wśród, wśród rolników już od jakiegoś czasu, ale są adresowane przede wszystkim do rządzących, do premiera Mateusza Morawieckiego. Wskazuje, wskazują rolnicy między innymi na to, że zalewa nas surowiec zagraniczny. Co takim głosom, na takie głosy może pan odpowiedzieć?
Może na początek trzeba wyjaśnić naszym słuchaczom, może nie wszyscy się jakoś tak szczegółowo rolnictwem interesują, że każde gospodarstwo rolnicze to jest takie małe przedsiębiorstwo, które po prostu musi mieć zysk, musi spłacać kredyty, no, mm, trzeba utrzymać rodzinę. Jeżeli się pojawia A S F w takim gospodarstwie, to właściwie to gospodarstwo bankrutuje. Przyjeżdża służba weterynaryjna i zabija wszystkie zwierzęta, później jest takie moratorium na, na produkcję zwierzęcą, więc właściwie to, to jest po prostu tragedia. Tragedia tak jakby ktoś jakby teraz chodzi do pracy i z dnia na dzień zakład pracy był zamknięty i później nie było pracy. Jest to naprawdę wielki problem, a kredyty dalej trzeba spłacać, bo pieniądze pożyczone trzeba oddawać, więc to jest duży problem. Drugi problem, jaki dotknie później konsumentów, że my już w tej chwili tracimy suwerenność żywieniową, czyli sprowadzamy właściwie prawie pół na pół wieprzowinę z zagranicy, a byliśmy gigantycznym producentem wieprzowiny. I teraz to jest dokładnie tak, jak było w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, że mieliśmy polskie zakłady produkcyjne i później nagle się pojawiło wielkie bezrobocie, bo liberałowie pozamykali polskie zakłady pracy i sprowadzano wszystko z zagranicy. I trwało to i do tej pory trwa długie lata, aż od, odbudujemy polską gospodarkę. I przy produkcji rolniczej ta, to, ta odbudowa jest jeszcze bardziej trudna, ponieważ to nie jest tak, że można stworzyć z dnia na dzień fabrykę młotków czy gwoździ, czy jakiegokolwiek innego sprzętu. To są zwierzęta. Tutaj, tutaj trzeba odbudować bazę genetyczną, e, całą bazę e, produkcyjną. Więc to jest e, bardzo duży problem i potrzebna jest naprawdę bardzo szybka,
Przede wszystkim też dlatego, że Polska jest, tu przypomnijmy naszym słuchaczom, że Polska jest jednym z największych e, producentów wieprzowiny.
no przepraszam, była. Była rzeczywiście jednym z, naj, z największych producentów wieprzowiny, bo, bo produkowaliśmy ponad dwadzieścia milionów sztuk. W tej chwili to jest około jedenastu milionów, dziesięciu, z czego czysto polski, czysto polskiej produkcji, czyli od małego prosiaka właśnie do dużej sztuki, która później jest ubijana, to jest około sześciu milionów. Więc proszę zauważyć, z ponad dwudziestu milionów, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa miliony, że zeszliśmy do sześciu milionów. Więc to jest naprawdę duży problem, a sprowadzanie żywności może się skończyć tym, że no jeżeli coś się znowu stanie, będą zamknięte granice, to po prostu możemy głodować. Jednocześnie w tej chwili widzimy, jak szybko rosną ceny żywności. One będą rosły jeszcze szybciej, jeżeli my tej żywności nie będziemy produkować tutaj w Polsce. Więc naprawdę problem jest złożony i ja apeluję do wszystkich ludzi dobrej woli, aby rozmawiali ze, swojej, ze swoimi politykami, aby rozwiązać problem A S F-u, rozwiązać go naprawdę bardzo poważnie. Populację dzików można bardzo szybko odbudować, bo tu mamy nawet dwa mioty w ciągu roku, ale dopóki na dwa lata znacząco nie zredukujemy populacji dzików, to niczego się nie da zrobić. Ponosimy gigantyczne koszty tej choroby w Polsce. No i mamy wielkie zagrożenie właśnie utratą suwerenności żywieniowej. Bo nie każdy potrzebuje co roku nowy smartfon, co parę lat nowy telefon, ale codziennie każdy z nas chciałby zjeść. Wieprzowina jest bardzo smaczna, jest zdrowa, no i, i przede wszystkim tania.
co też dla nas jest bardzo ważne. Więc potrzeba jest naprawdę takiej wspólnoty, której niestety w tej chwili nie mamy, poważnego podejścia do, do problemów, które mamy w polskim rolnictwie. A rolnictwo wpływa na wszystkie pozostałe gałęzie produkcji, bo jeżeli upada takie gospodarstwo rolne, to ono już później nie kupuje środków produkcji, które, które produkują chociażby osoby pracujące w miastach.
No to wszystko, co pan mówi, to oczywiście prawda, z tym, że my mówimy o apelach. A jak widać, apele nie działają, bo ta sytuacja się pogarsza i jak sam pan zauważył, idziemy w tym kierunku, że ta produkcja trzody chlewnej się zmniejsza drastycznie. Idziemy w kierunku tych krajów, w których afrykański pomór świń w zasadzie wyeliminował tę gałąź produkcji hodowli trzody chlewnej, więc może protesty są jedyną, jedyną metodą, żeby zwrócić uwagę na to, co się dzieje. Czyli rozumiem, że popiera pan postulaty Agrounii między innymi.
Ja popieram to, aby w Polsce wrócić do produkcji trzody chlewnej w gospodarstwach rodzinnych, bo w Polsce następuje rzeczywiście ten proces takiej przemysłowej produkcji trzody chlewnej. Bo, bo w Hiszpanii, jak była A S F, to właśnie zniszczono taką, takie, taką produkcję trzody chlewnej w, w gospodarstwach rodzinnych i tam się produkuje trzodę chlewną w takich gigantycznych fermach. No, na przykład w tej chwili Chiny zwiększają swoją produkcję, ale właśnie zwiększają tę produkcję przemysłową w takich wieżowcach ośmio-trzynastopiętrowych. Proszę sobie wyobrazić, można sobie w internecie zobaczyć takie całe osiedla y, takich wieżowców, gdzie produkuje się trzodę chlewną, tylko czy ta trzoda chlewna na pewno jest coś warta, gdy ona y, jest produkowana tak masowo, dlatego najzdrowsza jest trzoda chlewna produkowana w rodzinnych gospodarstwach, taka rozproszona, ona wtedy nie ma mm, takich skutków negatywnych dla środowiska, bo przemysłowa produkcja trzody chlewnej zawsze ona jest oczywiście tańsza, tylko myśl, powinniśmy myśleć również o jakości tego mięsa, a najlepszą jakość i najlepszy do, dobrostan dla tych zwierząt, najlepsze warunki dla tych zwierząt są w takich gospodarstwach rodzinnych, jak to było do tej pory w Polsce. Wydaje mi się, że w tej chwili już jest ostatnia chwila na to, żeby wyhamować ten bardzo zły trend, który się dzieje, czyli likwidacji produ- produkcji trzody chlewnej w gospodarstwach rodzinnych, a właśnie przechodzenie na taką produkcję przemysłową.
To jest ważne, jeszcze raz powtórzę, dla każdego konsumenta, dla każdego konsumenta, bo tak naprawdę w kiełbasie czy w innych wędlinach, jak już je kupujemy, to my tak y, smakowo nie będziemy potrafili odróżnić jakości y, wędliny jednej od drugiej, ale nasz organizm to oczywiście odczuje. Dlatego apeluję do wszystkich, żeby kupowali żywność bezpośrednio u rolnika, jak najbliżej tego rolnika, pojechać do rolnika, zobaczyć, w jakich warunkach on produkuje tę żywność i kupować od takich rolników tę żywność, żebyśmy nie zniszczyli tej pięknej produkcji rolniczej, jaka się przez setki lat tutaj ukształtowała w Polsce. Ta, bo taka więź między rolnikiem a, a, a konsumentem no jest naj, naj, najpewniejszą rzeczą do, dla zapewnienia jakości tej żywności, bo wtedy i rolnik może troszeczkę drożej sprzedać, a jednocześnie będzie to taniej niż możemy kupić w sklepie, a na pewno to będzie znacznie, znacznie wyższej jakości, bo te dodatki do żywności, które są, które maskują złą jakość tej żywności, no nie, nie odczujemy ich na języku, później odczujemy je w żołądku, jak i w całym organizmie.
Miejmy nadzieję, że te wszystkie zmiany, o których pan mówi, nadejdą i sytuacja się polepszy. Ja z tego ważnego obszaru, jakim jest rolnictwo, jakość żywności, chciałabym jeszcze na chwilę przejść do zupełnie innego tematu, a mianowicie do tego, co dzieje się <clears throat> na granicy polsko-białoruskiej. Wiemy, że w tej chwili dochodzi do takiego przejawu wojny hybrydowej. Uchodźcy są wypychani przez stronę białoruską. Jak pan to skomentuje i jak przede wszystkim Polska, czy te działania, które w tej chwili podejmujemy, czy to wzmocnienie na granicach jest wystarczające i jakie kroki powinniśmy podjąć?
Jak na razie to widzimy, że one są wystarczające. Tu a, oczywiście powinniśmy z Afganistanu sprowadzić wszystkich współpracowników naszych sił zbrojnych. To jest taka elementarna odpowiedzialność, ale nie powinniśmy pozwolić na niekontrolowany napływ imigrantów zarobkowych, bo to, co robi w tej chwili Białoruś, a właściwie nie Białoruś, a re-, reżim tam sprawujący władzę, to jest po prostu wojna hybrydowa, to jest próba zalania nas, nas imigrantami nie z Afganistanu, a na pewno nie jest to duża liczba osób w tej chwili. Linie białoruskie nie mogą latać nad Europą do państw Europy, Unii Europejskiej. No to latały sobie do Iraku i stamtąd sprowadzały te osoby, obiecując im tutaj w Polsce czy w krajach Unii Europejskiej, Europejskiej lepsze życie, ale, ale Ludzie to nie są zwierzęta, o których przed chwilą rozmawialiśmy. Ich nie można sobie tak wyrwać z jednej kultury, wrzucić ich w inną kulturę. To jest naprawdę wielka odpowiedzialność. Naprawdę tutaj nie powinniśmy ulegać takim emocjonalnym szantażom, które, które znowu część lewicowych polityków próbuje na nas wywrzeć. To jest element wojny hybrydowej, która, która toczy się na naszych oczach. Dlatego tutaj dużą odpowiedzialność powinny wziąć na siebie, powinni wziąć na siebie Amerykanie, no, którzy weszli do Afganistanu i nie zapewnili rozwoju tego Afganistanu. Jeżeli Państwo zobaczą, jakie, jest, jakie są dochody na głowę Afgańczyka w takich e, cenach międzynarodowych, to oni, ich, ich państwo ponad siedmiokrotnie mniej e, zarabia w przeliczeniu, jeszcze raz powtórzę, na osobę. Więc jest tam wielka bieda, dlatego powinniśmy z tego wyciągać wnioski, że tutaj trzeba rozwijać się gospodarczo. I tu może trzeba byłoby wrócić do tych, do tych słów kardynała Wyszyńskiego z siedemdziesiątego szóstego roku, że trzeba na początek patrzeć na Polskę, żywić polskie dzieci, abyśmy się tutaj rozwijali gospodarczo, abyśmy nie ulegli jakiejś takiej pokusie zbawiania całego świata kosztem własnego kraju. Jeżeli będziemy my silni gospodarczo i militarnie, wtedy będziemy mogli wszystkim pomagać, a jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że najlepiej jest pomagać na miejscu, bo ludzie z danej kultury najlepiej czują się we własnej kulturze, a nie, a nie gdzieś tam daleko od własnego kraju. To zresztą słyszymy po słowach wielu Polaków, którzy w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych zostali z Polski wypchnięci właśnie jako emigranci zarobkowi i oni no po prostu no tam ciężko pracowali, ale cały czas tęsknią za Polską. Dużo z nich już w tej chwili wróciło, aczkolwiek kultura polska i powiedzmy Wielkiej Brytanii tak bardzo się nie różnią, ale kultura w Afganistanie, w Iraku czy w Syrii, a, a, a w Polsce to są naprawdę dwa światy i, i dlatego powinniśmy wszystko zrobić, aby, aby te osoby mogły w swoich państwach lub w państwach o podobnej kulturze żyć. Zresztą polski rząd bardzo dużo pieniędzy przeznacza na to, żeby pomagać na miejscu odbudowywać Syrię i to powinien być kierunek naszej, naszej pomocy, a nie próba wyrwania tamtych ludzi stamtąd i obiecywania im gruszek na wierzbie w Europie.
I tutaj już musimy postawić kropkę. Bardzo dziękuję. Moim gościem był pan Jarosław Sachajko, wiceprzewodniczący Sejmowej Komisji Rolnictwa, Koło Poselskie Kukiz piętnaście, Demokracja Bezpośrednia. Bardzo dziękuję za ten komentarz.
Dziękuję również.